Cześć, jak zauważyliście lub nie, ostatnio powiedzmy miałem z dosyć zmniejszoną częstotliwość wypuszczania filmów. No, niekoniecznie to było związane ze mną, trochę ze mną mimo wszystko, ale pomijmy ten fakt. Chciałem zbadać dokładnie Volunruud, ale coś mi to przeszkodziło. Przy okazji trochę pograłem na innej postaci, ale do niej kiedy indziej opowiem. Mogę powiedzieć tylko tyle, że znacznie szybciej przeszedłem całą grę na niej. W ogóle tam przeszedłem grę, tutaj jeszcze nie. Grałem na niej w sumie przez trzy dni. No tyle, co powinienem powiedzieć o niej w tym momencie. Jeżeli chodzi o to, co jest związane z tą grą, z tym save'em, to powiem tylko tyle, że trochę... Oj. Musiałem poza kulisami, że tak to ujmę, przejść, ale to tylko dlatego, że... Oj. Umrę to. Że save był automatyczny przy wejściu do Volunruud ostatniej, a ja nie zauważyłem o te, tego, że po prostu nie zapisałem normalnie gry w środku. A... Dobra, to jest tą walką. Oj. E, na czym skończyłem wątek, kurczę, bo mówiłem i teraz... Aha, no tak. No i tam padłem, musiałem się cofnąć, nagle, nagle się okazało, że poprzedni zapis był też przed zajęciem e, Amaunda Motierre, ale... Ale nic się nie stało, na szybko to nadrobiłem. To był tylko kawałek tak naprawdę. Przy okazji grając na tym drugim save'ie sporo się nauczyłem o graniu zupełnie innymi typami postaci. Znaczy na przykład, że bardzo fajnie się gra tutaj wojownikiem. Nie mam zamiaru w każdym razie na razie teraz na wojownika zmieniać, ale fajnie się nim gra. Aczkolwiek jest trochę niedopracowań, niedociągnięć powiedzmy, mimo wszystko. Tylko na taki, taką pogadankę o grze jeszcze przyjdzie czas, na pewno nie będzie to dzisiaj. Dzisiaj chciałem skończyć Volunruud. Przede wszystkim. Zobaczyć, co znajdziemy w podziemiach.
Nie dasz mi rady!
Przyzwyczaiłem się do tego, że ta mikstura trochę niekoniecznie dużo mnie leczy. Auć.
Ostrożnie!
O Lilia, bo za blisko podeszłaś. Jak ja mam ich teraz pokonać? Muszę wyciągnąć broń. Jeszcze wypiję jakąś odporność na magię, powiedzmy, i mróz. Oj, ci tak nie zabili. Muszę zacząć tutaj też utylizować używanie quick save'a, bo jest bardzo przydatne, wiele skraca czas ładowania i zapisywania. Bo tak ładowanie mimo wszystko ładuje konkretną lokację od początku, a quick save tylko jakby cofa na tej konkretnej lokacji. Tak przynajmniej się wydaje. Jakoś nie badałem, jak, w jaki sposób dokładnie działa, tylko tak mniej więcej na podstawie tego, jakie były efekty. Oj, nie zobacz, jaki mam krzyk. Swoją drogą już zrobiłem też pełną, pełną rozpiskę, jaką broń mam zamiar sobie złożyć. Tylko do tego będę potrzebował jednak skończyć. Gdzie są te przywrócenia magii? O, mało tego mam. Musiał skończyć, powiedzmy, expić zaklinanie, bo to jednak będą dwuelementowe. Czy zbroja z dwoma enchantami naraz, a to wymaga setnego poziomu w enchantingu. Oni już nie zabiłem tym Lili, chyba nie. Gdzie są te draugry? F pięć. F pięć to jest quick save, jakby ktoś nie wiedział. Hmm. Może tutaj zobaczę, co jest. O, Draugr. Oj, nie zmienili krzyku w końcu. Jak będzie.
Cię, jeśli będę musiała.
Nie dasz mi rady!
No, gdzie on jest? Kurczę. Tam są dwa draugry w sumie. Regeneracja magii się przyda. Kurczę. Ups.
Zabiję cię, jeśli będę musiała.
To gdzieś tam wchodzi tak tędy. Gdzie jest Lidia w ogóle? O, dobrze, dobrze, dobrze. Jeszcze trochę i będę miał tą potrzebną siedemdziesiątkę w zniszczeniu. Siedemdziesiątka zdaje się jest potrzebna do um, tych najważniejszych spe... Czy do spopielenia. O! Jak się tam nazywa? I jeszcze jeden. Też potrafię krzyczeć, ale... Skończyła się ta regeneracja, czy jeszcze nie? Jeszcze cztery minuty. Wow, to długie jest. No nie. F dziewięć. Widzicie, było to znacznie szybsze. O, może nie widać tego, ale <laughs> słychać w każdym razie. Sam proces ładowania na pewno był znacznie szybszy niż normalnie. Tak. Tak podejdzie i teraz nie będę się z niego się strzelać. Na pewno mam jeszcze jakieś przywrócenie magii. Ja śmieszną premię do magii, która przywraca magię w sumie, ale... Chodź, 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 chodź. Przywrócenie magii może normalne jakieś mam? Nie swoje. Ja są uzdrowienia.
O nie. O, dobrze. O nie, zabiłem ją. F dziewięć. F dziewięć to jest quick load. Jak ktoś nie wie. No dobra, to jeszcze raz zacznę od premii do... Nie, nie, premii do magii. Regeneracji magii. Dobra, zacznijmy od tych małych. Bez sensu. Zacząłem ładować spela za wcześnie. Ale weźmy na to premię do magii którąś. No i nie zmieniłem szyku. O, za długo. <laughs> Teraz tą akcję powtórzę piętnaście tysięcy razy. Mm-mm. Regeneracja magii. Okej. Teraz jeżeli tylko... <gasps> No, oj, nie ten krzyk. Oczywiście, że chodziło o to, tak to? Gdybym tego nie zepsuł, to bym może go jednak zestanlokował i nie byłoby szans, żeby mi coś... Żeby wtedy przywołał tego trona. A też nie wiem, czy przywrócenie magii. O, trochę nim miotła. Lidia oczywiście ledwo żyła. Nie o to mi chodziło, chodziło mi o, o to. Dobrze. Teraz znowu quick save. Zobaczymy, co tu jeszcze można znaleźć. Właściwie kogo pewnie. O, tu jest na przykład jeden Draugr. Myślę, że ognisty oddech na przykład i kula ognisty od niego zadziała fajnie.
Dobrze. Teraz mogę kontynuować drogę w tą stronę. Tutaj mamy jeszcze jakiegoś draugra, ale... A dobra, jest gdzieś daleko. Już się bałem, że będzie za blisko i oberwie tą kulą. Hmm. Właśnie dobra, ale mogę sobie ją przesunąć. Zobaczyć, czy to czegoś nie uaktywnia, ale chyba nie. Zobaczmy, co tutaj jest. Miecz ceremonialny. Ojej. Dobra, poskiluję trochę walkę. Tak. A ty już leżysz. Dobra. To chyba tyle. Zobaczymy jeszcze ten miecz ceremonialny. Hmm. Nic specjalnego. Aha, ale to jest quest item. No to jak jest quest item, to niech będzie quest item. Dobrze. To teraz sądzę, że jak pójdę tędy, to się dostanę na tą półkę właśnie. Na tej półce było trochę draugrów. Szklana strzała. Hmm. Jakiś lepszy łuk. Ale oprócz tego chyba nic tu nie ma. Więc mogę stąd wrócić. Tu powiedzmy. Jeszcze quick save szybki. A to jest wejście, czyli tutaj... Nie, zaraz, zaraz, zaraz. Tutaj jest to wejście na górę. Hmm. Czyli to tyle w tej odnodze. Jeszcze patrzę na lokalną mapę. Chyba tak. No to mogę się cofnąć tu i spróbować w tą stronę pójść. Tylko uważaj, Lidia, na tą bramę. Mówiłem coś.
Swoją drogą szkoda, że leczenie nie działa na nieumarłych, tak jak w niektórych innych systemach. To znaczy, że ich nie zabija. Po prostu. A może nie tyle zabija, co po... No, damage'uje. Okej, lecisz, lecisz. No to chodź, bo idziemy dalej. O, jeszcze czegoś mi brakuje. Jakiegoś toporu. Hmm. Ten quest jak brzmiał? Nie to, nie to, nie to. Też nie, też nie. Też nie. Kurczę, gdzie to? To było dodatkowe, czy było gdzieś tutaj? Hmm. Mógł być dodatkowe po prostu. No ja chyba nie. Nie, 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 to nie stąd. To musi być w takim razie stąd gdzieś. Nie to, nie to, nie to. Nie to, to jest to. O! To serwis, której nie, nie było jeszcze. To mamy Draugra. No i właśnie. Dodatkowy klejnot duszy do zaklinania. Jeszcze jeden. Tak na wszelki wypadek wypiję miksturkę, może lepiej. <gasps> O kurczę, to jeszcze jeden leży. No nie. Nie fair. Hmm, zaraz, zaraz, zaraz. To był... Który to był quest? To był quest... Ten. Czyli już zdobyłem miecz. Dobra.
Okej. Czyli teraz tu, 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 tu. I tutaj. A będzie troszeczkę się spóźniła do walki. Oraz może po prostu kulę ognistą ich z zasięgu wyciągam. Quick save. Um. A dobra, ona po prostu leży. Już myślałem, że jakimś cudem padła tak szybko, ale... Hmm. Fajnie wybuchają moje spele. Takich odrzucają do tyłu. Tylko szkoda, że nie dostałem klejnotów z nich. Jakoś tędy? Chyba tak. Dziwna ta krypta. O. Wow. Ale to chyba jeszcze nie było. Nie był, tak, to nie był jeszcze kill. O, dobra, to był chyba kill. Tak, to już był kill. Hmm, może nie będę tam szedł z niepełnym H P. Ile raczej nieugięte się tutaj będzie bardziej przydatne. Jeszcze raz szybko zapiszę przed tą komnatą. Dobra, czyli tutaj mamy tak, tutaj mamy generalnie dwa draugy, przy czym ten jest silniejszy.
Oj. Zabili mnie, jak dostałem swój. Dobra. I tak nie wiem czym, ale niech będzie. Hmm. Ciekawe. Ja się tym razem przeciął to ładowanie, ale... Plus. Dobra. Teraz wyjdźcie stamtąd. Ja z wami w ten sposób nie będę walczył. Co najwyżej mój Atronach. A swoją drogą to nie jest głupie, bo teraz sobie trochę może poskiluję przywoływanie. W ogóle strzał tam, to Lidia dostanie czy nie? Chyba nie. A czy on dostanie? O, chyba tak. Tam chyba jakby się zaklinował w ogóle. O, ja mam pułapkę duszy na czarze tutaj.
Nie dasz mi rady!
Dobra, gdzie jest tamten Draugr? A dobra, ona go złapie. Ja tu jest jakiś mechanizm, tylko nie wiem, co to jest. A, tu są jakieś pułapki, ale nie wiem, co one robią. Dobra, to jest topór ceremonialny. Etykieta buławy, którą już chyba czytałem. Albo nowy łuk, no to ładnie. To był ten Death Lord. Aha, ten drugi jest tam. Elfia strzała. Pierścień z ametystem i to chyba nic już nie ma. Dobra, to może go zapisać. I wrócić tam do głównej sali. Zobaczymy, co będzie. Dalej.